Wszystko, co musisz wiedzieć przed wyborem drzwi do swojego domu. Zapraszam na kolejny odcinek. Większość osób, idąc kupować drzwi, zwraca uwagę tylko na dwa parametry: na wygląd i na cenę. Natomiast to jest troszeczkę za mało, żeby dokonać właściwego wyboru, jeżeli chodzi o drzwi. Pierwszym elementem, na który przede wszystkim warto zwrócić uwagę, jest to, czy potrzebujemy drzwi prawych czy lewych. W jaki sposób odróżnić, czy drzwi są prawe czy lewe. Jeżeli stoimy na front przed takimi drzwiami i mamy te drzwi otworzyć na siebie, to zwróćcie uwagę, którą ręką sięgacie do klamki. Jeżeli sięgniecie lewą ręką, to znaczy, że drzwi będą lewe. Jeżeli sięgniecie prawą ręką, to znaczy, że drzwi są prawe. Jeżeli ciężko Wam sobie wyobrazić, jak to ma wyglądać, to zróbcie sobie test w Waszym domu albo po prostu posłużcie się takim rysunkiem z podpowiedzią. Ok, wiesz już, czy potrzebujesz do swojego domu drzwi prawych czy lewych. Kolejna trudna rzecz to jest, czy chcesz drzwi przylgowe czy bezprzylgowe. Czym się te drzwi różnią? Drzwi przylgowe to są takie drzwi, które mają widoczne zawiasy, a skrzydło drzwi przylega nam do ościeżnicy, czyli w zasadzie odstaje o grubość tafli drzwi, odstają te drzwi od ościeżnicy. Natomiast drzwi bezprzylgowe to są takie drzwi, które mają niewidoczne zawiasy, czyli zawiasy wewnętrzne, i takie drzwi są idealnie zlicowane z powierzchnią ościeżnicy. Ciągnąc dalej ten temat, co jest jeszcze bardzo ważne? Jeżeli decydujecie się na drzwi przylgowe czy bezprzylgowe, może się okazać, że posadzka, która schodzi się pod takimi drzwiami, będzie widoczna z jednej albo z drugiej strony, jeżeli łączymy na przykład panele z płytkami. Dlatego zwróćcie uwagę zawsze na kartę techniczną modelu, który Wam się podoba, w jaki sposób łączyć posadzkę pod takimi drzwiami, bo uwaga, nie wypada to na środku drzwi, czasami nie wypada to nawet na linii jednego z boku ściany. Numer 3, niesamowicie istotny, to rozmiar, który ma znaczenie. Drzwi mamy w różnych rozmiarach, od rozmiaru 60 do nawet 100, może nawet 110 cm. I tutaj mówimy o wymiarze skrzydła drzwiowego. I teraz bardzo ważne, otwór drzwiowy, który mamy, powinien być o około 10 cm szerszy niż skrzydło drzwiowe, które chcemy kupić. Czyli jeżeli w mieszkaniu mamy otwór na 90 cm, to oznacza, że potrzebujemy drzwi 80 tak zwanych. To jest numer 1. Bardzo ważna gwiazdka jest tutaj taka, żeby również w momencie, jak wybierzecie dany model drzwi i to, czy drzwi będą przylgowe, czy bezprzylgowe, sprawdzić kartę techniczną takich drzwi, ponieważ może się okazać, że dany model drzwi będzie potrzebować otworu drzwiowego tylko na 88 cm albo na 92. Naprawdę bywa bardzo różnie i warto takie rzeczy sprawdzać przed montażem. Druga sprawa to jest również wysokość takiego otworu drzwiowego. Uwaga, to wysokość takiego otworu drzwiowego zawsze liczymy od posadzki docelowej, czyli nie mierzymy tego od wylewki, tylko od podłogi, czyli od płytek, paneli, paneli winylowych albo podłogi drewnianej, którą zastosujemy w domu. Mamy dwa parametry, jeżeli chodzi o pomiar drzwi. Został nam trzeci parametr, to jest grubość muru. Na co warto tutaj zwracać uwagę? Przede wszystkim, jeżeli samodzielnie zamawiacie takie drzwi, to trzeba zmierzyć szerokość muru w kilku miejscach. Nie bazować na jednym wymiarze, tylko zmierzyć go po dwóch stronach i na różnych wysokościach, ponieważ odchylenia na ścianach naprawdę mogą być dość spore, w szczególności w starym budownictwie. Druga sprawa, jeżeli będziecie zamawiać drzwi do łazienki, nie zapomnijcie uwzględnić płytek, które mogą się pojawić na takiej ścianie, które poszerzają nam ten otwór drzwiowy o 1,5 do nawet 2 cm. Numer 4. Mamy tak zwane drzwi szczególne i te drzwi szczególne to są drzwi łazienkowe albo WC. Czym one się charakteryzują? Charakteryzują się tym, że nie mają zwykłego zamka, tylko mają specjalną rozetę umożliwiającą zamykanie takich drzwi. Na co tutaj zwróciłabym uwagę, jeżeli będziecie decydować się na drzwi łazienkowe? Może się okazać, że model drzwi, który Wam się podoba, ma bardzo nieestetyczne podcięcie pod drzwiami łazienkowymi, bo jak wiemy, drzwi łazienkowe muszą mieć specjalne podcięcie, to są kwestie bezpieczeństwa, żeby po prostu był odpowiedni przepływ powietrza, w szczególności jeżeli macie piecyki gazowe w łazienkach. Dlatego zwróćcie uwagę, bo nieraz miałam taką sytuację z klientami, że zamawiali dany model drzwi, a nie sprawdzili sobie, jak wygląda wykończenie drzwi łazienkowych, które w niektórych przypadkach po prostu nie jest zbyt estetyczne. W kolejnym punkcie przejdźmy do kwestii estetyki takich drzwi. Drzwi mogą być wykończone różnymi materiałami. Najpopularniejszym z nich jest po prostu laminat meblowy. Numer 2 to są drzwi malowane. Tutaj możemy uzyskać drzwi w zasadzie w dowolnym kolorze, posługując się paletą RAL, a nawet paletą NCS, jeżeli robimy takie drzwi na zamówienie. Możemy takie drzwi zamówić również w wersji z litego drewna albo w wersji fornirowanej. W zasadzie możliwość wykończenia jest dowolna. W dzisiejszych czasach możemy mieć drzwi nawet wykończone kamieniem, albo wykończone tapetą, albo wykończone lustrem. Natomiast jeżeli chcemy drzwi wykończone tapetą bądź lustrem, to wtedy polecam zastosowanie drzwi ukrytych. I tym sposobem doszliśmy do drzwi ukrytych. Drzwiom ukrytym postanowiłam poświęcić osobny punkt, ponieważ jest to stosunkowa nowość, która szturmem wdała się na salony wnętrzarskie. Idealnie pasuje do wnętrz nowoczesnych, ale również sprawdzi się przy wnętrzach klasycznych. W zasadzie daje pełną możliwość aranżacyjną, w szczególności wszędzie tam, gdzie chcemy, aby drzwi nie grały pierwszych skrzypiec w wykończeniu naszego wnętrza.
Dlaczego drzwi ukryte zyskały taką popularność? Zyskały taką popularność, ponieważ można je wykończyć różnymi materiałami, czyli w zasadzie wszystko to, co mamy na ścianie, czy to jest tapeta, czy to jest fornir, czy to jest po prostu ściana malowana, czy to jest sztukateria, którą chcemy nakleić. Takie rzeczy możemy zastosować na drzwiach ukrytych. Jedną z najlepszych form, którą ja osobiście bardzo polecam, jest zamówienie takich drzwi w formie lustra. Daje to fajny element aranżacyjny i pięknie pozwala te drzwi po prostu schować. I tutaj znowu, o czym musicie pamiętać, jeżeli chcecie zastosować drzwi ukryte w swoim wnętrzu. Drzwi ukryte mają z reguły bardzo niestandardowe rozmiary i jeżeli chcecie się zdecydować na takie drzwi, to już na samym początku remontu, a w zasadzie przed remontem, ściągnęłabym fachowca, który zajmuje się pomiarami pod takie drzwi. On doskonale Wam powie, w jaki sposób przygotować otwory drzwiowe pod taką ościeżnicę ukrytą. Następnie taką ościeżnicę ukrytą wykończeniowcy obrabiają w odpowiedni sposób i na samym końcu jest montowane skrzydło. Dlatego jeżeli planujecie drzwi ukryte, musicie o tym wiedzieć w zasadzie na samym początku przygody z wykończeniem Waszego mieszkania. Warto jeszcze pamiętać, że na rynku mamy drzwi, które chowają się w ścianę. To również jest bardzo fajny patent. Wszędzie tam, gdzie mamy po prostu ciasne przejścia i normalne drzwi ze skrzydłem uchylnym mogłyby stanowić problem, bo byłaby kolizja z jakimiś innymi elementami. Takie drzwi świetnie sprawdzają się w przejściach do gabinetów, jakichś ukrytych craft roomach czy tego typu pomieszczeniach, przejściach do spiżarni. Jest to naprawdę świetny pomysł, daje świetne możliwości aranżacyjne, tylko znowu, jeżeli planujecie takie drzwi zastosować, pamiętajcie o tym, zanim przystąpicie do wykończenia swojego wnętrza. Jest jeszcze jeden rodzaj drzwi, coraz bardziej popularny w naszych wnętrzach, o którym warto pomyśleć, czy jednak go nie zastosować w naszych realizacjach. Są to drzwi rewersowe. O co chodzi z drzwiami rewersowymi? Od razu mówię, nie jest to łatwo wytłumaczyć, ale wyobraźcie sobie taką sytuację. Standardowo do każdego pokoju czy pomieszczenia drzwi otwierają się do wewnątrz, czyli z korytarza wchodzimy do tego pomieszczenia, pchając za sobą drzwi z reguły na którąś ze ścian w danym pokoju. Jeżeli mówimy o łazience, mamy sytuację odwrotną. Z łazienki, jak jesteśmy w łazience, otwieramy drzwi na zewnątrz, na korytarz. No jest to po prostu kwestia bezpieczeństwa i przepisów, jakie obowiązują w naszym kraju.
I teraz, co ważne, jeżeli jesteśmy od strony korytarza, to wtedy drzwi pokojowe wszystkie mamy tak jakby w głębi, a drzwi łazienkowe mamy od strony zewnętrznej. Jeżeli ktoś jest wielkim estetą i razi go to, że te drzwi w ramach jednego przedpokoju wyglądają inaczej, wtedy trzeba zastosować drzwi rewersowe i wtedy takie drzwi rewersowe stosujemy do łazienki. Obrazowo rzecz ujmując, przy zastosowaniu do łazienki drzwi rewersowych od zewnątrz, czyli od korytarza, wszystkie drzwi wyglądają, jakby były pokojowe, ale tylko te do łazienki, które są rewersowe, spełniają warunek otwierania na zewnątrz. W kolejnym punkcie bardzo krótko. Wybierając drzwi do swojego domu, zwróćcie uwagę nie tylko na estetykę Waszych drzwi, tylko też zwróćcie uwagę, czym są takie drzwi wypełnione, bo to wpływa po prostu na ich jakość. Czy one będą pracować, czy się będą w jakiś sposób wyginać, czy będą trzymać formę. Wpływa to również na dźwiękoszczelność. Zwróćcie uwagę, czy Wasze drzwi mają 2 czy 3 zawiasy. Oczywiście czym więcej, tym lepiej. Ostatni element, który wiąże się bezpośrednio z drzwiami, to są klamki. Na co zwracać uwagę przy wyborze klamek? Jedno to jest oczywiście to, czy dana klamka Wam się po prostu podoba. Klamki z reguły dobieramy kolorystycznie do opraw oświetleniowych albo na przykład karniszy. Polecam klamki czarne, chromowane, miedziane, złote, to już w zależności od tego, w jakim stylu macie wnętrze. Pamiętajcie, żeby daną klamkę najlepiej przyłożyć do skrzydła drzwiowego, zobaczyć, czy te dwa elementy ze sobą grają. Mój osobisty tip, na który warto zwrócić uwagę, każdą klamkę chwyćcie w dłoń. Klamka to jeden z tych elementów, który powinien po prostu być wygodny i tutaj wygodę uważam, że powinniśmy przedkładać nad design. Kończąc dzisiejszy odcinek, chciałam Wam przekazać jak najwięcej wiedzy, którą mam na temat drzwi. Mam nadzieję, że była bardzo pomocna. Chciałabym Wam jeszcze powiedzieć, że warto zastanowić się, czy nie zamówić drzwi z montażem. Jest to jeden z tych elementów w naszym domu, który jeżeli zamawiamy z montażem, to jest nam sprzedawana usługa z drzwiami na 8% VAT. Z reguły w przypadku takiej średniej ceny za drzwi, która oscyluje w granicach 2-3 tysięcy złotych za skrzydło plus ościeżnicę, taki montaż potrafi nam wyjść gratis, więc warto się nad tym zastanowić, bo nie dość, że mamy profesjonalną usługę w cenie, to jeszcze mamy dodatkową gwarancję. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeżeli Wam się podobał, to łapki w górę. Zachęcam również do subskrybowania mojego kanału i dajcie mi znać w komentarzach, czy podobają Wam się takie odcinki, gdzie omawiam konkretny element dość szczegółowo, dość dokładnie, czy taka wiedza jest dla Was po prostu interesująca. I jestem niesamowicie ciekawa, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku, właśnie jeżeli mówimy o omówieniu konkretnego elementu wyposażenia naszego wnętrza.